Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z y, epickich bitew na kanale. Mamy tym razem po raz pierwszy <clears throat> japoński czołg ciężki, tym razem szóstego poziomu. I to jest ta linia nowa, która weszła. Tutaj mamy na ekranach wymaksowany pojazd. Tak, jeszcze tutaj na, na czacie widać, że jestem w klanie, bo był jakiś błąd i mnie wyrzuciło mnie z klanu. Nie wiem czemu. Jak widać, minimapie sto osiemdziesiąt pięć samo tam pojechało. <clears throat> I tutaj jeżeli chodzi o Junu, to mamy działo kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów z penetracją sto pięćdziesiąt na pociskach zwykłych, nie wiem co się stało z tą wieżą, dwieście trzydzieści uszkodzeń. Natomiast na pociskach goldowych jest już penetracji dwieście osiem i dwieście trzydzieści uszkodzeń. Natomiast na błażącym jest czterdzieści cztery przebicia i <clears throat> dwieście osiemdziesiąt uszkodzeń. Ten to wylosowany na poziomie czwarte, którego link do powtórki postaram się dorzucić do opisu. To była bardzo mała szansa, że to wejdzie. I jak zwrócicie uwagę teraz, na naszej bazie stoi pięć chyba tych. Stoi na naszej bazie pięć pojazdów plus artyleria. I dlaczego to mówię? <clears throat> Jeszcze jak widać też przy okazji T sto pięćdziesiąt jest niewykryta i V K trzydzieści zero jeden P też jest niewykryta. Ja też załadowałem pociski goldowe. Niestety, niestety to nie weszło. Ogólnie bardzo fajnie się gra tym pojazdem na wieży. Nie wiem, co ten Excelsior chce osiągnąć. No już pierwszy strzał dostałem od artylerii. Tutaj w ogóle Hunter jeszcze siedział na Discordzie i przyglądał się bitewce, także pozdrawiam Hunter, swoją drogą. I jak widać, no dość przyjemnie wygląda ten pojazd, jeżeli chodzi o granie na wieży. Tym, że gdyby nie ten ogromny właz, bo tutaj można się w niego bardzo łatwo przebić. <clears throat> Swoją drogą z przodu ma, wygląda trochę jak łączenie K W jeden i Tigera sto trzydzieści jeden. No, ich K W ma trolla, bo zresztą było widać po, jak prędko lec-, lecą te pociski. No, mamy niecałe tysiąc obrażeń, a już pomarańczowy W N osiem. Nie wiem czemu to wspomniałem, ale no nieważne.
Tak, to się skupiłem na razie na K W jeden, ponieważ K W jeden ma trolla. Jeżeli mnie przebije, no to może to zaboleć. No, przeciwnika T sto pięćdziesiąt pokazała się z drugiej strony, gdzie zresztą nasze M osiem A jeden zginęło. Właśnie w tym moment, momencie. Tutaj chciałem przycelować w ogóle w artylerię, ale jak widać artyleria stała trochę dalej. tysiąc damage'a, jeden frag, niecałe trzysta po spocie oraz mamy już tysiąc pięćset W N osiem, czyli żółte statystyki. Tak, tutaj załadowałem golda, więc, więc no raczej to było pewne, to było pewne, że to wejdzie. No, niestety, niestety nie trafiłem w artylerię. Jak widać na górce pokazała się Matylda, jest jeszcze Lux i Skoda T dwadzieścia pięć, też swoją drogą przyjemny pojazd. Aczkolwiek Skoda, no szko-, Szkoda pancerzem nie grzeszy, jak to ujmę. Został mi jak widać tutaj jeden pocisk goldowy. To jest warte zanotowania, ponieważ no... O, wyjeżdża Lux. Gdybym wyjechał trochę dalej, to bym mnie mógł objechać z łatwością. Niestety dostałem amunicję od Luxa. Fakt faktem więcej, większą ilością pocisków się nie przebił. No tutaj go porobił gościu w T P T trzy cztery. Ja tu chciałem mu pomóc gościowi. Tak. Grabarz dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobiłem typa T trzy, czy Szko-, Szkodę T dwadzieścia pięć. Także zauważyłem, że tam już na drugiej stronie się robi dość niebezpiecznie. No to jednak postanowiłem się wrócić. Jak widać na minimapce mamy na przeciwnika bazie trzech sojuszników. Nasz Crusader jest obity z dwóch stron w zasadzie, ponieważ T sto pięćdziesiąt i Lux walą na naszego mm, Crusadera, Cavaliera, czy jakoś tak. No tego, tego po lewo co jest. Tego tam. Cavalier. Na szczęście Cavalier Luxa porobił, ale pokazała się jeszcze V K trzydzieści sześć trzydzieści zero jeden P. Także no, Cavalier nie miał szansy z T sto pięćdziesiąt i V K. Także no, współczuję gościowi. Jak już mówiłem wcześniej, pokazało się na sojusznicy przeciwnika bazie trzech naszych, czyli B jeden, K W jeden i jeszcze coś.
Stewart któryś. I któryś zaczął przyjmować. Z tym, że już Stewart pierwszy zginął, Bazotto zniszczyło naszego Stewarda. A mówimy im wcześniej na czacie, żeby nie kapowali tej bazy. I okazuje się T sto pięćdziesiąt. Przeciwnicy zdekapowali bazę, niszcząc B jeden. No, jak widać, T sto pięćdziesiąt wali z odłamkowo burzących. I co prawda zabił mi radiooperatora, aczkolwiek no jest to mało istotny jak dla mnie załogant. Niestety nie przebiłem V K trzydzieści zero jeden. No i tutaj od razu mogę zaspoilerować, ja tej bitwy nie przeżyję tutaj, ponieważ no mamy tutaj Euro, Euro, czy jakoś tak, japoński niszczyciel szóstego tieru, takie jajko bardziej. Nie zauważyłem, że to jest, że to jest skała. Chciałem objechać w ogóle T sto pięćdziesiąt i K W, yy, wróć, i V K trzydzieści sześć trzydzieści zero jeden P. Ale jak widać Junu, czyli japoński czołg ciężki szóstego tieru, no jeżeli chodzi o obrót, to no tak nie za bardzo tym grzeszy. Pokazała się V K. Mamy tutaj szansę na medal Kołobanowa, bo zostałem sam. Ale jak już wspomniałem, medalu Kołobanowa nie będzie, ponieważ nie przeżyję tego. No, tutaj wyjeżdża na mnie V K i z lewej strony T sto pięćdziesiąt, ale jako że zauważyłem, że T sto pięćdziesiąt wali z haeków, no to postanowiłem się skupić najpierw na V C trzydzieści zero jeden, ponieważ ona ma więcej H P. Ale nasz, moje szczęście nie przebił się. I tutaj już widać, co mi uszkodziło działo. Valentine A T. Dostałem jeszcze w dupę magazyn od Walentyna. Tutaj jeszcze dodatkowo artyleria nie wali. Nie mam szans tego tu się schować. Niepotrzebnie pokazałem dupę. Także no dziesięć tysięcy osiemdziesiąt siedem W N osiem i Walentyna z niewidki po prostu mnie dobiła. trzy tysiące trzysta siedemnaście damage'a, duży kaliber, pięć fragów i zobaczymy się w wynikach końcowych. A wyniki końcowe prezentują się w następujący sposób. Widać, wpadną tutaj M K. Mamy tutaj ogień skuteczny wojownika za pięć fragów, podpalacz, ponieważ V K trzydzieści zero jeden się spaliła. Dualista, czy nie pamiętam co to jest, Brutal oraz duży kaliber. Kaliber.
Mamy tutaj, jeżeli chodzi o damage, trzy tysiące trzysta siedemnaście damage'a, czyli jestem najlepszy pod w naszej drużynie, ponieważ drugi pode mną zrobił połowę, nawet nie, połowę tego, co, co ja zrobiłem. A przeciwnika Bazotto zrobiło dwa i pół tysiąca i cztery fragi. Swoją drogą gratuluję gościowi w tym Bazotto. Też dobrze zagrał w miarę. Natomiast tutaj, tak jak widać, mam high caliber, bo gościu no, nie zdobył tego high calibra <laughs> no Bazotto, ponieważ mam do, od niego więcej damage'a i fragów to raz, oraz expa. Nie no, expa mam trochę mniej, o jakieś pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o Daily Report, czyli jeżeli chodzi o kredyty, raport, jeżeli chodzi o kredyty. Dostałem pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset i na czysto z bonusami wszystkimi, ponieważ grałem wtedy na rezerwie osobistej, plus jeszcze na czymś tam. Dostałem siedemdziesiąt, prawie siedemdziesiąt osiem tysięcy kredytów. Także jeżeli ktoś by miał powtórkę jakąś, którą chciałby pokazać, możecie, możecie mi wysyłać na maila, także mail do powtórek jest oczywiście w opisie. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Do zobaczenia, do usłyszenia, na razie. Cześć.